Ok, w zadaniu czwartym, zadanie czwarte jest dość proste. Odczytaj daną liczbę i jeśli jest dodatnia, wypisz na ekran komunikat dodatnia, w przeciwnym e, razie ujemna. No jeszcze tak naprawdę zero. Musielibyśmy się zastanowić, co zrobić z zerem. E, więc róbmy new scanner system kropka in. Wczytujemy sobie liczbę. No i teraz jeśli a jest większe od zera, zero powiedzmy też zakładamy, że to jest liczba, nie wiem, dodatnia. Jeżeli chcielibyśmy zero w inny sposób rozpatrzyć, to musielibyśmy dodatkowy warunek, a w przeciwnym wypadku system out println liczba ujemna. Czyli jeżeli będzie dziesięć, to pokazuje liczba dodatnia. Jeżeli będzie minus pięć, jest to liczba ujemna. Tak jak mówię, możecie sami zmodyfikować tak program, żeby dla zera dawał wynik, że jest to zero na przykład.